Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy zadanie, którego nie udało się dokończyć na jednym z live'ów. Jest to zadanie z czerwca dwa tysiące piętnastego. Objętość ostrosłupa prawidłowego trójkątnego A B C S jest równa dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech. Długość krawędzi A B podstawy ostrosłupa jest równa sześć. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. I przede wszystkim na samym początku możemy sobie wypisać parę ważnych rzeczy, a mianowicie na przykład to, że wzór na pole całkowite każdego ostrosłupa to pole podstawy plus pole boczne. Możemy też zauważyć, że w tym ostrosłupie w podstawie znajduje się trójkąt równoboczny, a więc jeśli będziemy chcieli obliczyć jego podstawę, to musimy użyć wzoru na pole trójkąta równobocznego, a więc a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. Kolejną bardzo ważną rzeczą w tym zadaniu jest to, że pole boczne to trzy identyczne trójkąty, których pole możemy obliczyć ze wzoru a razy h przez dwa, czyli inaczej jedna druga a razy h. I jako że mamy trzy identyczne ściany, to to będzie trzy razy jedna druga a razy h. I na samym początku możemy wykorzystać informację, która jest podana w treści zadania, a mianowicie informacji o objętości tego ostrosłupa. Wiemy, że objętość ostrosłupa opisujemy wzorem jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. I teraz możemy w odpowiednie miejsca podstawić odpowiednie wielkości albo wyrażenia. Wiemy, że objętość jest równa dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech, bo zostało to zapisane w treści zadania. Wiemy też, że pole podstawy możemy opisać jako a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. H pozostaje bez zmian, czyli to jest wysokość naszego ostrosłupa. Teraz możemy w miejsce a podstawić sześć, bo krawędź podstawy dokładnie tyle wynosi. W kolejnym kroku uprościmy wszystko, najmocniej jak to jest możliwe, czyli sześć do potęgi drugiej to trzydzieści sześć, a trzy razy cztery to dwanaście. I w tym momencie musimy zauważyć, że obustronnie możemy podzielić przez pierwiastek z trzech, czyli ten pierwiastek z trzech nam się skróci, więc po prawej stronie zostałoby nam trzydzieści sześć przez dwanaście, a trzydzieści sześć przez dwanaście daje nam trzy. Teraz obustronnie możemy podzielić przez to, co nam w cudzysłowie przeszkadza przy tym h, a więc przez trzy i uzyskujemy h równe dziewięć. Tak więc mamy już wysokość całego ostrosłupa, ale potrzebujemy jeszcze wysokości ściany bocznej, tak by można było obliczyć pole boczne.
I do tego teraz właśnie będziemy dążyć, aby znaleźć wysokość ściany bocznej. Wiemy, że w podstawie znajduje się trójkąt równoboczny i trójkąt równoboczny ma wysokość opisaną wzorem a pierwiastków z trzech przez dwa. Wiemy również, że wysokości w trójkącie równobocznym dzielą się w proporcji dwie trzecie i jedna trzecia. dwie trzecie i jedna trzecia. Zawsze te dwie trzecie wychodzą od wierzchołka i idą do miejsca przecięcia, a jedna trzecia jest od miejsca przecięcia się wysokości do podstawy. Więc my będziemy potrzebowali tego odcinka O K, a więc jednej trzeciej wysokości. Będziemy potrzebowali tego odcinka, ponieważ tutaj tworzy nam się trójkąt równoboczny, przepraszam, nie równoboczny, tylko e, prostokątny, gdzie wysokość to dziewięć, e, O K obliczymy i przeciwprostokątną tego trójkąta będzie S K. I na początku obliczymy sobie długość tego O K. Długość O K to jedna trzecia wysokości, czyli jedna trzecia razy wzór na wysokość, czyli jedna trzecia wysokości to jedna trzecia razy. W miejsce A możemy podstawić sześć, bo tyle wynosi długość krawędzi w podstawie. I tutaj wszystko nam się ładnie skróci, ponieważ trzy razy dwa to sześć i sześć dzielone przez sześć zostanie nam jeden, a więc zostaje nam jeden pierwiastek z trzech. I teraz możemy już skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, a więc S O kwadrat plus O K kwadrat da nam S K kwadrat. Tutaj to jest opisane jako O K i H B, czyli wysokość ściany bocznej. Wysokość ostrosłupa to dziewięć, O K ma pierwiastek z trzech, więc dziewięć do drugiej to osiemdziesiąt jeden, pierwiastek z trzech do drugiej to trzy, czyli wysokość ściany bocznej to pierwiastek z osiemdziesięciu czterech. No i teraz osiemdziesiąt cztery możemy zapisać jako cztery razy dwadzieścia jeden, a z czwórki możemy wyciągnąć pierwiastek i to będzie dwa. Czyli wysokość ściany bocznej to dwa pierwiastki z dwudziestu jeden. Teraz możemy już przejść do obliczenia pola całkowitego, a więc pole podstawy to a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery i nasze pole boczne to trzy razy jedna druga a razy h. W miejsce a podstawiamy sześć, nasze a to sześć i h to dwa pierwiastki z dwudziestu jeden, co obliczyliśmy wcześniej.
Tak więc pole całkowite to będzie sześć do drugiej to trzydzieści sześć, jedna druga razy sześć razy dwa i to jeszcze razy trzy, to nam daje osiemnaście, bo sześć razy dwa to dwanaście, dwanaście dzielone na dwa to sześć i sześć razy trzy to osiemnaście. No i teraz jeszcze tylko możemy skrócić trzydzieści sześć z czwórką, co daje nam dziewięć i mamy odpowiedź w postaci pole całkowite tego ostrosłupa to dziewięć pierwiastków z trzech plus osiemnaście pierwiastków z dwudziestu jeden. Można by to było zapisać jeszcze w inny sposób, ale taka postać będzie wystarczająca, by dostać pięć punktów na maturze. Mam nadzieję, że dla Was wszystko tutaj jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, to pamiętajcie, że możecie pytać śmiało. Nie zapomnijcie o live'ach w każdą środę i zapraszam Was też bardzo serdecznie na stronę w w w kropka pewniaki maturalne kropka com, gdzie możecie nabyć moją książkę, w której zawarłam właśnie pewniaki maturalne, fajną kartę wzorów, których nie ma w tablicach C K E oraz takie naprawdę duże, pełne rozwiązania wszystkich zadań. Także zapraszam Was i dziękuję za obejrzenie tego filmiku.